Hej kochani, witajcie w pierwszy dzień lata? What the fuck? Okej, wracamy na miejsce. Tak więc witam was w tym super dniu. No cześć, od razu lepiej chyba, nie? Tak ogólnie dzisiaj trochę świątecznie, zobaczcie renifery jak zawsze. E, Kubson, czemu chodzić ciągle w tym samym? <laughs> Nagrywam to jednego dnia, ziom. No i teraz te wszystkie spotkania z rodzinami, dawanie sobie prezentów, e, jakieś tam inne pierdoły związane z tymi wszystkimi świętami, ale tak prawdę mówiąc, w ogóle nie czuć klimatu świąt, nie? Raz, że nie ma śniegu, słońce świeci, co mogliście przed chwilą zaobserwować, lato, te sprawy. A dwa, no... No jednak by się przydał ten śnieg w święta, no nie? To już chyba jest takie oklepane od dawna, że e, święta to śnieg. To znaczy przynajmniej u, u mnie tak jest, u mnie tak jest. I co, no dzisiaj chciałem wam tylko złożyć życzenia, bez żadnych takich Q and A-ów czy coś, a w sumie to... Ja od razu się przyznaję, nie jestem mistrzem w składaniu życzeń. O-, oczywiście ch-, chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, prezentów. I tak można się, wiecie, no, troszkę się można na to, na ten temat rozgadać, cze-, czego wam mogę życzyć. E, dobrych wyników w nauce, e, matury zdanej, testu gimnazjalnego napisanego. Dobrze bardzo. I, i na, na studiach też, bo na, na bank oglądałem takie osoby. Na studiach też, żeby wam było dobrze. Um, no i co, no. Pff, i to tyle, jeżeli chodzi o moje życzenia, no. W każdym razie chciałbym wam życzyć jak najlepiej, a i tak, i to tyle. To tyle z życzeń. Na gwiazdkę, czy tam na pod choinkę możecie mi, wiecie, dać na przykład lajka albo jakiś fajny komentarz, <laughs> czy coś w tym stylu. Ostatnio wam też na Facebooku postowałem, że nie za bardzo lubię święta, ten okres cały, o Boże, rodziny, och, ach i te sprawy. Wiele, wie, wielu z was się coś tam mnie pytało, a Kubson, ale czemu? Coś tam, coś tam. E, generalnie chodzi o sprawy rodzinne, e, tutaj kłótnia, tam kłótnia, tutaj coś tam, coś tam i nie mamy Wigilii takiej, jak byśmy chcieli mieć, tak więc właśnie to jest główny powód, dlaczego święta tak jakby, e, nie należą do moich ulubionych, ale jep, w każdym razie i tak się z tego cieszę. Yy, sam sobie niestety robię prezenty. No i to wszystko z mojego żalenia się. E, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, mam nadzieję, że te święta spędzicie bardzo fajnie. E, Sylwester też będzie udany, tak więc na razie trzymajcie się, wesołych świąt. Peace out.